Przypomnę, z nami także jest Dariusz Matecki, radny Solidarnej Polski w Klubie Prawa i Sprawiedliwości. Pan głosował przeciwko tej uchwale, aby nazwać ten teren, właśnie odcinek ulicy Jana Pawła drugiego imieniem Pawła Adamowicza. Dlaczego? Czy nie podobał się panu sam tryb właśnie procedowania, że, że rano się to pojawiło przed sesją w porządku obrad, czy też inne względy o tym zdecydowały?
Zdecydowanie inne względy. Przede wszystkim nie podobała mi się działalność polityczna pana Pawła Adamowicza, ale rozpocznę od czegoś innego. Rozpocznę od mowy nienawiści, o której bardzo głośno było no, po tragicznym, po tragicznej śmierci prezydenta Adamowicza. Otóż dlatego, że zagłosowałem przeciwko tej uchwale, przewodnicząca Komisji Kultury Rady Miasta Szczecin, pani Edyta Łągiewska-Wijas, nazwała mnie aparatczykiem PiSu. A jak zwróciłem jej uwagę, dlaczego to zrobiła, to napisała, że zdanie ma charakter refleksji ogólnej, czyli mowa nienawiści jest prawdopodobnie tylko w jedną stronę. Nas można obrażać, na, nas można nazywać aparatczykami, w drugą stronę no to od razu jest mowa nienawiści. No ale przejdę teraz do ważnej sprawy, czyli do tego, że usłyszałem głosy, nie wiem, czy to się potwierdzi, czy pan doktor to potwierdzi, czy nie, ale Platforma Obywatelska podobno miała zamiar skonfrontować w pewien sposób i no właśnie pana świętej pamięci Adamowicza ze świętej pamięci premierem Olszewskim, proponując nazwanie ronda, skrzyżowanie Arkońska Wojska Polskiego właśnie imieniem Adamowi- prezydenta Adamowicza. Oczywiście na sesji Rady Miasta spowodowałoby to ożywioną dyskusję, być może w pewnym sensie wojnę ideologiczną. Warto jeszcze wspomnieć, że na tej samej sesji głosowaliśmy nadanie nazwy parkowi imienia Teresy, pani Teresy Hulboj. To jest działacz, tak, zasłużona działaczka opozycyjna i co napisał pan Łukasz Tyszler w uzasadnieniu.
Tak, park na ulicy Litewskiej w pobliżu. Mhm.
Poza przytoczeniem całego życiorysu zasłużonej postaci dla Szczecina, końcówka. W ostatnim czasie jednak uznała, że nie może zabraknąć jej głosu w sprawie współczesnych wydarzeń, brała więc udział w demonstracjach w obronie sądów. Nie wiem, czy to miało, czy to była istotna sprawa w życiorysie tej pani, moim zdaniem nie, ale zagłosowaliśmy za. Właściwie no chyba wszyscy radni Prawa i Sprawiedliwości, którzy są w klubie Prawa i Sprawiedliwości. I ostatnio też usłyszeliśmy, że pan prezydent Krzystek planuje postawienie tablicy pamiątkowej panu prezydentowi Adamowiczowi właśnie w tamtym symbolicznym miejscu.
O którym mówił, że to jego bardzo dobry kolega. Może nie przyjaciel, ale kolega.
Tak, tylko że to, to właśnie to, to jest symboliczne miejsce, w którym przez kilkadziesiąt lat stał pomnik wdzięczności Armii Radzieckiej, o który wielokrotnie moje środowisko upominało się, żeby został zlikwidowany.
Mhm.
Pan prezydent Piotr Krzystek od dwa tysiące szóstego roku go nie zlikwidował, dopiero ustawa dekomunizacyjna Prawa i Sprawiedliwości przeforsowała to, że ten pomnik został zniszczony. I teraz warto, warto przypomnieć kilka elementów życiorysu pana Pawła Adamowicza, dla których no, nie mogłem zgodnie ze swoim sumieniem zagłosować za tą uchwałą. Napomknąłem o pomniku Wdzięczności Armii Radzieckiej. Pan prezydent Adamowicz sprzeciw nie realizował w Gdańsku ustawy dekomunizacyjnej, nie chciał zmieniać nazw ulic nazwanych imionami komunistycznych zbrodniarzy. Chciał ominąć stanowisko rządu w sprawie przyjmowania islamskich imigrantów. W sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku do Urzędu Miasta w Gdańsku weszło C B A. Funkcjonariusze szukali dokumentacji dotyczącej okoliczności zmiany planu zagospodarowania przestrzennego i chodziło tam o osiedle mieszkaniowe, na którym akurat Paweł Adamowicz i jego rodzina mogli kupić trzy mieszkania na preferencyjnych warunkach. Warto by też poinformować opinię publiczną o konflikcie z wymiarem sprawiedliwości pana Pawła Adamowicza w związku z budzącymi duże wątpliwości oświadczeniami majątkowymi. Pan prezydent był podejrzewany o złożenie nieprawdziwego oświadczenia majątkowego, o sprawach do dzisiaj niewyjaśnionych powiązania.
Panie radny, ale ważne, warto zapytać, czy te sprawy zakończyły się prawomocnym skazaniem?
To no właśnie nie zakończyły się prawomocnym skazaniem, jeszcze tylko dokończę, bo to jeszcze są dwa podpunkty.
No właśnie.
O niewyjaśnionych powiązaniach pana Pawła Adamowicza z Marcinem P., czyli Amber Gold, O L T Express, o tym, dlaczego Koalicja Obywatelska nie zdecydowała się wystawić Pawła Adamowicza na swojego kandydata w wyborach samorządowych i czy na przykład warto przywoływać cytaty o panu Adamowiczu pol głównych polityków Koalicji Obywatelskiej, czy o wywoływaniu sporów politycznych w czasie takich uroczystości jak rocznica drugiej wojny światowej. I mówienie o tym, że o osobie, której, której imieniem nazywa się plac, nie można, no trzeba mówić dobrze albo wcale, no to w tym wypadku, w nazywaniu imieniem tego człowieka właśnie placu, no to to jest dla mnie coś absurdalnego.
Potwierdzają się słowa, których na Matecki.
Sytuacja.
Panie radny, pan założył taki profil na Facebooku, prawda?
Mhm.
Nie dla pomnika Pawła Adamowicza w Szczecinie. Proszę powiedzieć, tam zajrzałem dzisiaj około siedemnastej, tam było tysiąc sto polubień około, o tej godzinie siedemnastej. Czy to jest pana taki akt rozpaczy, sprzeciwu? Oczywiście jeszcze wojewoda analizuje tę uchwałę. Ma na to trzydzieści dni, zobaczymy, co powie wojewoda, ale jak to z pana perspektywy wygląda? Dlaczego pan taki profil postanowił założyć?
Z reguły, jeśli ukazuje się artykuł o mnie na Gazecie Wyborczej czy w Głosie Szczecińskim, to większość komentarzy to jest po prostu czysty hejt. W przypadku informacji o, o tym, że zagłosowałem przeciwko tej uchwale, no to bardzo wiele komentarzy na tych portalach, o których wspomniałem, portalach tych gazet, było, było bardzo wiele było przychylnych komentarzy, więc postanowiłem zobaczyć, ile osób w Szczecinie sprzeciwia się tej decyzji. No i przybywa coraz więcej osób, coraz więcej osób wyraża swoje niezadowolenie. I to nie tylko zwolenników Prawa i Sprawiedliwości, czy, czy wolności, czy ruchu narodowego, ale również ludzi, którzy deklarowali, że głosowali czy to na bezpartyjnych, czy to na Koalicję Obywatelską. I jeśli mogę się odnieść do słów e, Pana Kolbowicza, no to Polacy, no ciężko pogodzić naród skłócony od czterdziestego czwartego czterdziestego piątego roku, bo ciężko było pogodzić żołnierzy wyklętych z sowieckimi żołnierzami, czy tam polskimi i sowieckimi żołnierzami, a później członków Solidarności z S B K-ami. Tak ciężko niestety dzisiaj pogodzić potomków tych ludzi z Solidarności, potomków wyklętych z potomkami tamtych żołnierzy sowieckich i e, potomkami S B ków. Czy był wyrok w sprawie Adamo-, pana prezydenta Adamowicza? Tak, był, za naruszenie nietykalności e, cielesnej działacza Młodzieży Wszechpolskiej, za znieważenie go.
No tak, ale za te sprawy mieszkaniowe nie było.
No, nie skończyły się te sprawy i się już nie skończą.
Mhm.
Chyba że w stosunku do żony pana Adamowicza.
Z moich informacji wynika, że większość, jeżeli nie wszystkie, zostały umorzone.
No nie wszystkie.
Nie wszystkie. Mhm.
A i jeszcze warto przypomnieć, jaki był potężny hejt, nie wiem, czy panowie również brali w nim udział, kiedy powstał pomnik prez- świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Ciekawe, czy wtedy również e, pan krzyczał, żeby ograniczyć mowę nienawiści, ograniczyć hejt.
Nie, założyliśmy, wszyscy radni, większość radnych założyła profil specjalny, żeby walczyć z tym zjawiskiem.
Jest taki profil, ma kilka tysięcy polubień, tak.
Tak? Serio? Nie wiedziałem. E, po prostu nie, nie zajmuję się takimi sprawami.
Ale, ale jaki profil, że nie dla pomnika?
Tak, coś, coś właśnie w tym stylu.
Okej. Czad.
Znaczy ja e, pozwolę sobie, bo
I w związku z tym ta pana decyzja.
A obok pana Dariusz Matecki, teraz, teraz Dariusz Matecki ma głos.
Co z tym Wałęsą znowuż? Kurczę.
Odnosząc się do słów pana doktora Tyszlera, e, no zgadzam się w pełni, że ciągle mamy te same osoby na najwyższych szczeblach naszej polityki i przypomnę, historia zatoczyła pewne koło i przypomnę słowa wypowiedziane przez pewną postać trzeciego bodajże czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Panowie, policzmy głosy. Był to Donald Tusk, lider, no, moim zdaniem chyba Koalicji Obywatelskiej, człowiek, który zamierza tutaj wrócić i być może kandydować w wyborach prezydenckich. Wówczas komuniści i te Unia Wol-, no, ludzie związani z późniejszą Unią Wolności, z Platformą Obywatelską, odwołali rząd Jana Olszewskiego i uniemożliwili lustrację i dekomunizację w naszej ojczyźnie, co miało przynajmniej dla mnie, moim zdaniem, tragiczne skutki później. I w ogóle dla mnie czymś niepojętym jest zestawianie tych dwóch postaci. Premiera Olszewskiego, człowieka, który walczył w szarych szeregach, walczył w Powstaniu Warszawskim, bronił opozycjonistów, no, był rep-, reprezentował przed sądem rodzinę świętej, świętej pamięci zamordowanego księdza Popiełuszki. I, I można tak wymieniać bardzo, bardzo długo pozytywne aspekty życiorysu premiera Olszewskiego. No a niestety w tym, no, kłóci się to trochę z tym, co przytoczyłem o prezydencie Adamowiczu. A jeśli chodzi o zapytanie obywateli naszego miasta, Szczecinian, czy są za za tą nazwą, no to proszę bardzo, mamy S B O, mamy głosowanie niedługo do rad osiedli. Dlaczego, jeśli to jest tak sprawa tak bardzo kontrowersyjna, to dlaczego nie możemy w ramach
Czy jesteśmy
Ale,
wyborów
za, ale czy jesteśmy za Olszewskim, czy za... O, o,
i to, i to możemy zapytać,
ale
ale no właśnie, bo
dlaczego nie?
z jakiej przyczyny?
no,
Dlaczego z takiej sytuacji robimy z tego wielką politykę? W, jaki, w jakim celu?
Ponieważ no to
No nie, w jakim celu? I kto powiedział, że jest akurat zestawienie tych dwóch postaci?
no właśnie.
Po co jest ta narracja? Komu, czemu to służy w ogóle?
pan doktor przed chwilą ciągle odwoływał się, pan premier Olszewski, pan prezydent Adamowicz, więc to no i Platforma Obywatelska, pan doktor nie odpowiedział, czy Platforma zamierzała nazwać to,
A może odpowiedzią jest to, że
A jeżeli, jeżeli by to było...
to rondo
premier, a może panowie,
No dobrze, jeżeli to by było uchwala...
Arkońska Wojska Polskiego właśnie imieniem prezydenta
Jeżeli uchwała by
panowie, może premier Jan Olszewski
Adamowicza.
była przysz, na przyszłej sesji, przepraszam, jeżeli...
nie jest postacią tak kontrowersyjną jak yy, świętej pamięci Paweł Adamowicz.
Przepraszam bardzo, jeżeli... To, to zależy, podejrzewam, jakby ktoś zaczął pogmyrał, by sobie pogrzebał, to zawsze coś by jakieś karty wyłożył i to mu się nie podobało to, a to i to miał za uszami.
Nie.
Przepraszam bardzo, pewnie by ktoś się taki znalazł. Ja